Gdy rok temu podliczałem koszty i zyski z prowadzenia hiperaktywnego Majka, to pamiętam, że bardzo długo zbierałem się, żeby zrobić sobie w końcu takie podsumowanie. Bałem się tego, co mogę zobaczyć, kiedy w końcu wszystko policzę, choć intuicyjnie czułem, czego się spodziewać. Otworzyłem arkusz, przejrzałem faktury, dodałem jedno do drugiego i bach! czternaście tysięcy P L N w plecy. Po latach uczenia się pieniędzy w dużym biznesie nagle musiałem znowu przypomnieć sobie, jak to jest zaczynać i popełniać te same błędy. Mm. Pamiętam, że gdy zaczynałem projekt Hiperaktywnego Majka, to inwestowałem w rzeczy, które wtedy wydawały mi się ważne, najważniejsze. Logo, grafiki, skład e-booka, montaż wideo. I zanim zacząłem cokolwiek sprzedawać, to byłem już właśnie te wspomniane czternaście tysięcy w plecy. Piszę to, by powiedzieć, gdybym zaczął liczyć wydatki od początku, myślę, że straciłbym o połowę mniej pieniędzy i o połowę mniej czasu. Problemem jednak był wtedy strach przed policzeniem kosztów oraz brak doświadczenia w obyciu z pieniędzmi. W moim domu o pieniądzach nie mówiło się. Traktowało się je jak duchy. Były czymś, co wisiało w powietrzu, jak napięcie, którego nie nazywasz, ale wszyscy je czują. Moja mama nie miała pieniędzy, radziła sobie jak mogła, a potem przyszła choroba i zabrała jej resztki sprawczości. Ojciec z kolei zawsze aspirował wyżej. Pretendował do klasy wyższej, do innego świata. Ale najczęstszym jego zdaniem było: nie mam pieniędzy. I nie mówił tego głośno. Zawsze trochę ciszej, zawsze z poczuciem wstydu i porażki. Nic dziwnego, że przez większość swojego życia ja też bałem się pieniędzy. Wywoływały u, u, u mnie one lęk, szczególnie gdy tych pieniędzy brakowało. Długo zaczę- zajęło mi nauczyć się, że pieniądze nie są wyznacznikiem godności czy wartości człowieka. Są zasobem. Do wszystkiego w życiu dochodziłem sam. Pierwsze mieszkanie, pierwsze auto, pierwszy biznes. Nikt mi nie pożyczał pieniędzy, ani nawet nie mówił, co zrobić i jak to działa. Dlatego moje pierwsze auto było przepłacone, pierwsze mieszkanie źle zaprojektowane, pierwszy biznes prawie utopiony. I nierzadko przez to się załamywałem. W takich momentach warto świadomie ustalić ze sobą, czy chce się robić biznes odpowiedzialnie, czy traktować go wyłącznie jako naukę. Ta druga opcja też jest ok, tylko wówczas warto mieć otwartą głowę na frycowe. Frycowe to koszt własnej nauki. Błędy wynikające z braku doświadczenia, źle dobrani ludzie, źle ułożone procesy, brak automatyzacji. Robiąc coś po raz pierwszy, zawsze płaci się frycowe. Zawsze. Nie znam ani jedynego przedsiębiorcy, freelancera czy twórcy, który by tego uniknął. I tu pojawia się coś, czego wcześniej tak nie wiedziałem, a dzisiaj traktuję jako normalność.
W tej nauce płaci się trzema walutami. Czas, którego każdy człowiek ma tyle samo, z początku to też jedyny zasób, jaki mamy. Wieczory, weekendy, zmęczenie to koszt, jaki każdy kiedyś poniósł. Drugi, drugą walutą jest jakość. Jest ona uznaniowa, jest najpóźniej wykorzystywana, bo z początku często postrzegamy ją jako nienaruszalną. No i trzecią walutą są pieniądze, najbardziej namacalne i też bolesne, bo rachunek przychodzi od razu. Dla większości z nas jest on ostatnim zasobem, do jakiego otrzymujemy dostęp. Czas oddajemy bezrefleksyjnie. Jakość chronimy perfekcjonizmem, a pieniędzy uczymy się dopiero wtedy, gdy zaczynają boleć, czyli za późno. I tutaj dzieje się coś dziwnego. Większość początkujących founderów, a szczególnie osoby z A D H D, przeskakuje zarządzanie jakością, traktując ją jako nietykalną i zaczyna posługiwać się zasobem, którym jeszcze nie umie, pieniędzmi. Co gorsza, nie robi tego w odpowiedzialny sposób, czyli nie liczy, nie mierzy. Naj-, najpewniej chodzi o jedno, lęk przed utratą ekscytacji. W końcu entuzjazm trochę siada, kiedy odkłada się różowe okulary i patrzy się w Excela, harmonogram i ograniczenia. Pieniądze bolą najszybciej, jakość najpóźniej, ale to jakość bywa najdroższa w długim terminie. Wiele osób intuicyjnie to czuje, ale nie potrafi odpuścić jakości, bo jej utrata kojarzy im się z utratą własnej twarzy. Jeśli projekt będzie zły, to ja będę zły. Wiele osób nie, nie, nie oddziela wartości projektu od wartości siebie. Sztuką nie jest unikanie frycowego. Sztuką jest świadomie decydować, którą walutą płacisz i kiedy. W tym miejscu perfekcjoniści mogą się oburzyć, że czemu jakością zarządzać w drugiej kolejności? I czemu w ogóle zarządzać? Odpowiedź jest prosta. Za swój zmarnowany czas w życiu nikt do sądu cię nie poda. Obniżona jakość bywa bolesna dla ego, ale rzadko kończy się realnymi problemami, o ile nikogo nie oszukasz. Pieniądze są inne. Jeśli je wydasz, nie ma cofania. Jeśli wydasz cudze, to pojawi się presja, odpowiedzialność, realne ryzyko. Dlatego pieniądze uruchamiają lęk najmocniej. Nie dlatego, że są najważniejsze, tylko dlatego, że ich zmiana jest najbardziej niepodważalna i nieodwracalna. Zarządzanie jakością nie oznacza robienia rzeczy byle jak. Oznacza świadomie decydowanie, gdzie jakość ma znaczenie krytyczne, a gdzie jest good enough. Na przykład zamiast dopieszczać logo przez miesiąc, wypuścić prostą wersję i sprawdzić, czy ktokolwiek chce kupić. Zamiast idealnego produktu, wersja testowa, która pozwala zebrać realny feedback. Zamiast perfekcyjnego systemu, tymczasowe rozwiązanie, które nie przepala pieniędzy. I właśnie w tym miejscu nasz trzeźwy ogląd sytuacji zaciemnia nam lęk, bo lęk nie reaguje na niuanse. Lęk reaguje na zagrożenie. Lęk krzyczy, jak raz obniżysz standard, to już zawsze będziesz go obniżał. A fakty mówią spokojnie, standard można podnosić, ale tylko wtedy, gdy projekt w ogóle żyje. Lęk dramatyzuje. Jak wypuścisz to w takiej formie, to okaże się nieprofesjonalne. A fakty dostrzegają niuanse. Zamień słabość w siłę. Poprawiając wersję na oczach klientów, mogą oni nawet docenić to, że ich słuchasz i się rozwijasz.
Lęk szuka emocjonalnie winnych. To pójdzie w świat i już nie da się tego cofnąć. A fakty myślą o wnioskach. Większość rzeczy da się poprawić. Niewypuszczone rzeczy nie uczą niczego. Lęk porównuje. Inni robią to lepiej. Fakty poszerzają kontekst. Inni zaczęli wcześniej albo zapłacili inną walutą, którą mieli pod dostatkiem. Wracając do mojego doświadczenia. Lęk krzyczał o stracie pieniędzy i chciał znaleźć winnych. A fakty mówiły jasno, to była moja odpowiedzialność, by właściwie zarządzić projektem i inwestycją. Mózg racjonalny wie, że te czternaście koła to była cena wejścia. Wejścia w świat B dwa C, w którym inaczej się liczy niż w B dwa B, który znam. Wejścia w świat, gdzie jednostkowy przychód wyraża się w dziesiątkach, czasem setkach, a nie dziesiątkach tysięcy. Wejścia w biznes, który nie opiera się już tylko na energii i intuicji. Wejścia w dorosłość finansową, której nikt mnie wcześniej nie nauczył. Pieniądze należy liczyć, a oczekiwanie zapłaty za swój czas i jakość to właściwa postawa. Dawanie rzeczy za darmo bez decyzji i strategii bywa brakiem szacunku wobec siebie. Warto e, mieć świadomość, że nic nie jest za darmo. Po prostu nie zawsze to klient płaci cenę, tylko na przykład twórca. No ale nie ma rzeczy za darmo. I to wszystko brzmi jak moja historia, ale bardzo rzadko jest tylko moja. Może chodzi o to, że sam, sama jeszcze nie usiadłeś, żeby policzyć. Albo liczysz, ale bez świadomej decyzji. Albo wciąż masz w głowie ten cichy głos, a, lepiej popatrz w drugą stronę, zajmij się czymś innym, nie licz. Czy wiesz, ile jesteś gotów zapłacić za swoją naukę, zanim koszt zacznie cię prowadzić zamiast ty jego? Zamiast trzymać liczby w głowie i pozwalać, żeby lęk je dopowiadał, spróbuj wynieść je z głowy do systemu. Dla mnie to oznacza jedno miejsce, jeden plik, jeden widok. Nawet jeśli to jest tylko prosta notatka w Obsidianie, a, a nie jakiś porządny Excelowy arkusz. Wystarczą trzy kolumny. Nazwa, ok, cztery. Nazwa, koszt, przychód, kategoria. Dzięki temu będziesz też musiał odpowiedzieć sobie na pytanie, ile kosztuje twój czas. Wiem, że to pytanie może boleć, przerażać i nawet irytować. Ale prawda jest taka, że twój czas kosztuje, nawet jeśli tego nie chcesz wiedzieć. Żeby dobrze wycenić swoją pracę, należy zacząć wyceniać swoją pracę. I na początku pewnie trochę przestrzelisz albo nie, do, nie dowartościujesz. Natomiast ważne, żeby zacząć to robić. Zamiast liczyć wszystko za każdym razem od zera, spróbuj budować ślad myślenia. Co, z, co założyłem, jakie były założenia, ile wydałem, co z tego wyszło, jaki przychód to wygenerowało. A D H D nie lubi pamięci roboczej. Lubi, kiedy rzeczy są zapisane i nie muszą być noszone w głowie.
Zamiast przechodzić przez to samemu i udawać, że ogarniam, spróbuj normalizować rozmowę o pieniądzach i kosztach nauki z innymi, którzy mają podobny sposób myślenia i podobne przeciążenia. W pojedynkę łatwo pomylić lęk z intuicją. Tutaj polecam znaleźć odpowiednią do tego społeczność. Jedną z nich jest A D H D Doers, ale z pewnością w internecie znajdziesz mnóstwo równie wartościowych miejsc. Grunt, aby było to miejsce, gdzie można bezpiecznie powiedzieć: słuchajcie, jestem w plecy, uczę się, no więc co teraz? I żeby to nie brzmiało jak porażka. Kiedy następnym razem siądziesz do nowego pomysłu, to zadaj sobie proste pytanie. Ile czasu, jakości i pieniędzy jestem gotów zainwestować na początku i potraktować jako koszt nauki? Ja za tą lekcję zapłaciłem czternaście tysięcy. Ty możesz zapłacić mniej, jeśli zaczniesz liczyć wcześniej.